Dzień dobry, witam Państwa w Pytajniku Gazety Olsztyńskiej. Dzisiaj stolica Mazur, a na pewno stolica wschodnich Mazur, czyli Ełk i Ełk na zielono. Witam serdecznie prezydenta Ełku, pana Tomasza Andrukiewicza. Witam, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam serdecznie, pozdrawiam z zielonego i słonecznego Ełku.
To panie prezydencie, najpierw ustalmy, stolica Mazur czy stolica wschodnich Mazur?
Najlepiej używać historyczna stolica Mazur, bo jest to prawda, a jestem przekonany, że każde miasto na wschodzie często sobie mówi o stolicy Mazur. My jesteśmy historyczną stolicą Mazur i niech tak zostanie.
A im więcej będziemy mieli stolic Mazur, to w sumie może nawet i lepiej. Panie prezydencie, 25% dwutlenku węgla mniej w powietrzu to jest efekt zainstalowania kotłowni na biomasę. To jest pierwszy taki kocioł, kotła, przepraszam. To jest pierwszy kocioł na biomasę. Macie ich w sumie 4. Co dalej?
To jest dla nas bardzo ważne, by nasze powietrze było czyste, stąd już od wielu lat podejmujemy różne działania. Jednym z ważniejszych była wymiana jednego z kotłów węglowych na biomasowy. Ten kocioł już 25% energii <clears throat> wytwarza, przepraszam, tak, nasza ciepłownia wytwarza 25% ciepła z biomasy. To oznacza, że w miesiącach od wiosny do lata możemy sobie nie używać węgla. W tej chwili węglem wspomagamy, ale to nie jest koniec, ponieważ udało nam się pozyskać kolejne środki, a w zasadzie naszej spółce Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej środki w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego na Warmia i Mazury na kolejną wymianę kotła, czyli drugiego kotła, teraz o mocy 12,5 MW. To oznacza, że będziemy emitować mniej substancji szkodliwych do atmosfery, do naszego powietrza. Ja już też dodam, że na kominie PEC-u jest zainstalowana taka instalacja, która ma powodować, że tych pyłów dostaje się coraz mniej. A my cieszymy się, że docelowo będziemy mogli doprowadzić do sytuacji, że w Ełku ciepło, które będzie wytwarzane, to, co z niego pozostaje, nie będzie szkodziło środowisku. Naszą ambicją jest doprowadzić do kogeneracji albo z gazem, albo z innymi źródłami, a wszystko po to, żeby też się przyczynić jako miasto do tej redukcji CO2 w skali Polski, w skali Europy, a także w skali świata. To też oznacza, <clears throat> biorąc pod uwagę, jak bardzo mocno rosną ceny i węgla, i praw do emisji, oznacza to, że te ceny dla ostatecznego odbiorcy nie będą tak drastyczne, jak to w tej chwili się dzieje, bo widzimy, co się dzieje na świecie.
Panie prezydencie, dalej zostajemy w zielonych nastrojach. Jak udała się akcja Drzewko za śmieci?
Ach, to była wyjątkowa akcja. Dopytują się mieszkańcy, czy będziemy powtarzać w najbliższy weekend. Aż tak dobrze to nie będzie. Akcję rozpoczęliśmy 2 lata temu. W ubiegłym roku przerwa z uwagi na pandemię, a w tym roku śmieci oddajesz, drzewko oddajesz, odsłona druga. Zakupiliśmy ponad 1000 5-6-letnich drzewek, dębów czerwonych, dębów szypułkowych, klonów, lip, świerków, brzus, które przekazaliśmy mieszkańcom Ełku, ale też ustaliliśmy, że nie będzie to za darmo, ponieważ zależy nam na właściwym podejściu do gospodarki odpadami, do segregacji odpadów, do tego, co się z nimi później dzieje. Stąd akcja śmieci oddajesz, drzewko dostajesz za elektroodpady, małe elektroodpady bądź bateryjki, za makulaturę bądź butelki plastikowe, które można było przynieść do placu Jana Pawła II i otrzymać właśnie jedno z tych drzewek. Przychodziły dzieciaki z przedszkola, przychodzili rodzice z dziećmi, seniorzy, dorośli, przynieśli bardzo dużo odpadów, w sumie blisko 300 kg elektroodpadów zebraliśmy, 8 pełnych pojemników plastiku bądź makulatury. Z jednej strony chcemy zazieleniać Ełk i przyczyniać się do tego, że to Ełczanie będą dbali o drzewa, które będą podlewali, a te drzewa dadzą przecież w przyszłości i cień, i tlen, i schronienie dla ptaków, a my z drugiej strony też, mówiąc o tym, jak ważna jest segregacja, prowadziliśmy swego rodzaju taką edukację w naszym mieście. Choć jeśli chodzi o nasadzenia, to nie wszystko, bo od dzisiaj trwają też nasadzenia dużych 15-16-letnich drzew na naszych ulicach, skwerach i parkach. W tej chwili ich posadzimy ponad 140 dzisiaj i w następnym tygodniu.
Panie prezydencie, jeżeli powiem 2400 litrów paliwa mniej, to z czym to się panu skojarzy?
Oczywiście z zakupem hybryd i z jednej strony oszczędnościach, a z drugiej strony tym, ile tego paliwa mniej zakupimy i ile szkodliwych pyłów dostanie się do atmosfery.
Odpowiedź.
Zakup nowych dwóch, a w zasadzie dostarczenie dwóch nowych autobusów hybrydowych, czyli elektryczno-spalinowych do naszego miejskiego zakładu komunikacji w ostatnim czasie. Mamy już tych hybryd 8, całkiem pokaźna flota z samochodów, autobusów ekologicznych, niskopodwoziowych, dostosowanych do obsługi osób i niepełnosprawnych, z udogodnieniami takimi jak informacja głosowa, wizyjna w autobusach.
<clears throat> cicho pracujące maszyny, które są przyjazne mieszkańcom, z klimatyzacją, z ogrzewaniem. To, co jest właśnie istotne, to przede wszystkim dbanie o ochronę środowiska, o to, żeby tych pyłów do atmosfery się dostawało coraz mniej, bo to są autobusy niskoemisyjne. Z drugiej strony podnoszące komfort jazdy i zachęcające do tego, żeby nie korzystać z samochodów w dojazdach do pracy. Ełk jest takim miastem kompaktowym, zwartym, a korzystać właśnie z komunikacji naszej miejskiej. To nie jest ostatnie słowo, ponieważ już w tej chwili przygotowujemy się aplikacyjnie, wnioskowo do opracowania i zakupu, i pozyskania przede wszystkim pieniędzy i zakupu 10 autobusów elektrycznych po to, żeby jeździły naszymi ulicami, zachęcały do korzystania z komunikacji i oczywiście nie emitowały do atmosfery szkodliwych pyłów.
No, panie prezydencie, na szczęście październik mamy dosyć ciepły, ale już właściwie wszędzie palimy. Jak wygląda kwestia wymiany pieców węglowych w Ełku? Czy prowadzicie w ogóle taką akcję?
Tak, już od wielu lat, przy czym warto też wspomnieć, że my zachęcamy, że mieliśmy, czy mamy też problem miejscowy z niską emisją, to znaczy na pewnych osiedlach, w szczególności domów jednorodzinnych, gdzie nie ma dostępu do ciepła sieciowego, tam w wielu przypadkach funkcjonują jeszcze kotły fizyczne na węgiel. Stąd od wielu lat prowadzimy akcję dofinansowania, program dofinansowania wymiany tak zwanych kopciuchów. Każdego roku wymieniamy tych kopciuchów sporo. W ubiegłym roku było ich 125, w tym roku już zbliżamy się do setki. Można u nas pozyskać dofinansowanie w wysokości do 3000 zł do wymiany takiego pieca. W sumie w ciągu ostatnich lat, kiedy dofinansowywaliśmy te wymiany pieców, wsparliśmy mieszkańców Ełku kwotą 2 750 000 złotych i wymienionych zostało 1230 pieców węglowych, ale cały czas poszukujemy nowych rozwiązań i zachęt dla mieszkańców, stąd jako miasto przystąpiliśmy do programu, rządowego programu Czyste Powietrze. Mamy swój punkt informacyjny, konsultacyjny i doradczy, gdzie można składać wnioski i w ramach dofinansowania otrzymać nawet 37 tysięcy złotych, czy to do wymiany źródła ciepła, czy to do termomodernizacji. Tutaj u nas w Urzędzie Miasta jest komórka, która udziela takiego wsparcia, a wszystko po to, żeby mieszkańcy w większym zakresie mogli skorzystać z tego wsparcia finansowego, a tym samym, żeby powietrze było czystsze. A żeby monitorować to na bieżąco, też zainstalowaliśmy w 7 miejscach w naszym mieście czujniki powietrza. Na stronie miasta można podglądać, jak to powietrze w poszczególnych dniach, godzinach i punktach wygląda.
<clears throat> Panie prezydencie, dziękuję pięknie za rozmowę, a nam wszystkim, bez względu na to, czy mieszkamy w Ełku, w Olsztynie, czy w Elblągu, na wsi, czy w mieście, no życzę przede wszystkim czystego, jak najczystszego powietrza. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam ze słonecznego i zielonego Ełku.